Siemano, witam was w kolejnym odcinku z FC24. Dzisiaj <clears throat> będziemy oceniali 17. drużynę Informów. A jutro być może albo będzie event związany z Team of the Year, albo druga drużyna FC Versus. Dobra, my mamy takich grajków, no bardzo ciekawych. Martinez 64K, De Jong 178K, Theo Hernandez na Esio? 600K. No i to tyle z takich fajnych karcioszek. No, to byłoby na tyle z takich fajnych kart. <clears throat> Areola, no też jest fajny, ale jako bramkarz kosztuje 31K. Consigli 84, też 31K. Nuno de Costa, Ramirez. <laughs> No, 87 oceny ogólnej z żeńskiej La Ligi. <clears throat> Jeszcze jest Under oceniony na 84. Ivan Martin. Bardzo ciekawy pomocnik. Oceniony na 86. <clears throat> No, zobaczmy sobie najciekawsze karcioszki. Martinez. No tempo takie se, strzały fajne, podania kijowe, dribbling fajny, defensywa do dupy i fizyczność fajna. No. No Martinez może dać furory tutaj. A Lautaro nie miał wcześniejszego informa? Miał, więc ja się dziwiłem, dlaczego 89 oceny ogólnej, kurde. Dobra, Frenkie de Jong. Tempo dobre. Tak, tak dosyć. Strzelanie kijowe. Podania fajne, dribbling fajny. Defensywa taka se i fizyczność też taka se. Pomimo tego, że kosztuje prawie 200K. Theo Hernandez, wow, tempo zarąbiste, strzały kijowe, podania takie se, <clears throat> dribbling taki, no fajny. Defensywa też taka se i fizyczność dobra.
On kosztuje najwięcej z tych wszystkich informów w drużynie 17 informów. <clears throat> I jeszcze bardzo ciekawa opcja. No jeżeli chodzi o te informy, to większość informów jest z La Ligi Serie A. No najwięcej informów jest z Serie A i La Liga. O kurde. Ja mam tylko jednego grajka, który jest z Premier League, a chodzi o Areole z West Hamu United. Francuski bramkarz. To nieźle. No ten Pempelu, kurde. Pepelu oceniony na 84 <clears throat> też jest ciekawy. Tylko jak się ten klub nazywał? Bo ja już, kurde, raczej zapomniałem, wiecie? Albo to była Walencja chyba. Tak, to była Walencja, spoko. No 3 na 3 miał <clears throat> tempo kijowe, strzały do wywalenia, podania dobre, dribbling taki se, defensywa też taka se i fizyczność dobra. Okej. U Pepelu ocenionego na 84. Kurde, nie mogę się doczekać jutra, bo nie wiadomo, czy to będzie event Toty, czy jakiś inny event, który jeszcze poprzedzi event Toty. Ja jestem ciekaw, kto będzie z takich fajnych Toty. Myślę, że Ter Stegen, no Ter Stegen będzie bardzo fajnie wyglądał i będzie najczęściej chyba trafiony z tych wszystkich Team of the Year i tak dalej. Kurde, De Jong, który kosztuje 178K. Ja pierdzielę, ale jaja. A wcześniej De Jong w wersji Thunderstruck chyba był najdroższy. I szkoda, że nie da się zrobić jego SBC ponownie, bo upłynął już termin zakończenia tego SBC. A szkoda, bo miałbym fajne wzmocnienie. A De Jong nie miał czasami 80, 90 znaczy się na karcie Thunderstruck?
To SBC kosztowało 300 tysięcy, więc chyba trzy składy na tego De Jonga. I ludzie bardzo go wielbili, kurde, za to jego SBC. Dobra. Fajne statystyki do ogółu 4 na 4, wysoka średnia, on ma fałszyki. Tak, ma fałszyki, ma fineskę, podanie na dobieg tiki-taka. Ma długie podania i tak dalej. No bardzo ciekawie wygląda ten De Jong w wersji Van der Sar, ale kurde szkoda. To jest drugi inform Theo Hernandeza. Bo wcześniejszy inform też był drogi, a teraz inform, teraźniejszy, mocniejszy inform kosztuje 600 tysięcy. Czyli na razie najdrożej. No ale 17 drużyna Team of the Weeków no niestety nie wygrywa pod względem wartości. No, bo nawet te trzy karty razem wzięte, czyli Martinez, De Jong i Theo Hernandez nie przebili Salaha, który być może kosztuje z 1,8 miliona dalej. Dobra, zobaczmy jeszcze drużynę Team of the Week 16. Jak to rzeczywiście wygląda. Salah kosztuje milion teraz. No, ci trzy piłkarze razem wzięci nie przebiły wartości Informa Salaha ocenionego na 92, który kosztuje milion coinsów. <clears throat> Więc widzowie, jak będzie jakiś fajny odcinek z Toty, łapeczka do góry, subskrybujcie kanał, a no właśnie, trzeba sprawdzić, czy nic nie będzie w zadaniach, tak typowo w zadaniach. Gdzie są zadania? Draft? Po co kurde draft? Narzędzie do budowania składu, po co mnie to? Jezus, jak mi się przypadkowo naciśnie, to jest hit. Dobra, a w SBC coś wyszło ciekawego? No bo z samymi Team of the Weekami się nie ucieszymy. Więc no dużo momentów wypadło. Na przykład Hugo Lloris? 120K kosztuje. Dwa składy. Co to jest za Hugo Lloris? Jezus Maria, End of an Era, Hugo Lloris, 120K, ja pierdzielę.
End of the Era Hugo Lloris. Serio? Ale serio End of the Era? Szkoda. Bo Hugo Lloris zrobił to, co zapragnąłbym najbardziej. Hugo Lloris oceniony na 91. Coś nieprawdopodobnego. To jest coś nieprawdopodobnego. Dlaczego nagle on ma 91 oceny ogólnej? No jest Ruben Neves w wersji Moments. 2 razy 8,1 plus, pik 8,5 plus do wyboru, potem Brobbey, ikona 8,7 plus, podstawowa Centurionów lub uderzenia gromu, Luis Muriel w wersji Moments, basicowy Maldini, <clears throat> no 84 plus razy 5. No te Team of the Weeki, Sterling, no. No ten Dowbyk też wygląda coś. No ten też prawie 100K kosztuje. Trezeguet 116. Stones 214. Dobra. Ranking drogi. Dieta 51 tysięcy. Trzy składy? Szuker 115. Draft token, który kosztuje 8 tysięcy. <laughs> Ja pierdzielę. Draft token, który kosztuje 8K coinsów. Ja pierdzielę. Co to jest? A, skład minimum 82. Okej. Serio? Skład oceniony na 82? Na żeton draftu? Dobra. Więc w SBC nic ciekawego. No niedawno wyszedł Hugo Lloris, kurde, to teraz zauważyłem, bo wcześniej jak sobie przeglądałem Futbina, no to byli w momentach Ruben Neves i Luis Muriel. No Hugo Lloris oceniony na 91. Ile składów na tego Llorisa? Dwa składy, okej.
<clears throat> Ciekawe, jakie składy są na Jorisa. Skład 8-5 i 8-6. Okej. 8-5 i 8-6. No, byłby bardzo ciekawy bramkarz do składu ewentualnie za Jerzego Dudka. No ale wtedy polscy zawodnicy tracą zgranie, bo Hero jeszcze dodaje jeden do tego zgranka, więc spoko. 8, 5 i 8, 6. No, warte ceny, słuchajcie. Te składy. No, warte ceny. Więc, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Widzimy się być może jutro na nowym evencie po godzinie 19. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.